Dziedzictwo. Rozwodu jednak nie będzie? Reakcja Yamana budzi zdumienie. Streszczenie pięćset czternaście odcinka Emanet. Seher i Yaman zdecydują się ogłosić wszystkim swój rozwód. Najtrudniej dalej będzie pogodzić się z nim Yusufowi. Kiedy chłopiec postanowi uciec, Seher niespodziewanie zmieni zdanie. Reakcja Yamana wprawi w osłupienie. Zobacz w galerii zdjęć, co kobieta usłyszy od męża i jak odbierze te słowa. Początek rozterek i dramatyczna decyzja. Na tle codziennych zmagań, Seher i Yaman wydają się być na rozdrożu. Ich decyzja o rozwodzie, choć podjęta z bólem i rezygnacją, miała stać się symbolicznym rozdziałem w rodzinnej kronice. Największy jednak ciężar tej decyzji spada na młodego Yusufa, dziecko, które zawsze było łącznikiem między pokoleniami, a jego niewinne serce nie potrafi pojąć, jak można rozbić rodzinne więzi. W oczach Yusufa rozwód nie jest jedynie formalnością, to bolesne rozstanie, które grozi zniszczeniem świata, który znał i kochał. Ucieczka przez grę, plan Yusufa. W desperackiej próbie ocalenia rodziny przed rozpadem, Yusuf postanawia działać. Przekonuje wszystkich domowników, by włączyli się w niespodziewaną zabawę w chowanego. Dla niego ta gra to nie tylko sposób na chwilowe oderwanie od smutku, ale także subtelny plan, plan, który ma zmusić dorosłych do spojrzenia na rozwód z innej perspektywy. Gdy Yaman z zafascynowaniem liczy, cała reszta rodziny ukrywa się, a sprytny Yusuf wykorzystuje zamieszanie, by wymknąć się z rezydencji. Jego niewinne pragnienie zabawy kryje się jednak za maską desperacji, chciał uciec, wyrażając w ten sposób swój ból i sprzeciw wobec decyzji, która zdaje się zrywać rodzinne więzy. Chwila zagrożenia i przebudzenie uczuć. W kolejnej scenie, pełnej napięcia i niepewności, widzowie dostrzegają Yusufa stojącego przy ruchliwej ulicy, nieświadomego niebezpieczeństwa, które czai się tuż za rogiem.
W ostatniej chwili Yaman, kierowany instynktem rodzicielskim, wbiegł na ulicę i uratował chłopca przed nadjeżdżającymi samochodami. Ta dramatyczna chwila, wypełniona przerażeniem i ulgą, stała się punktem zwrotnym, momentem, w którym Seher zaczęła kwestionować sens rozwodu. Czy naprawdę warto ryzykować rozpad rodziny, skoro niewinne życie jej syna wisi na włosku? Dialog, który zmienił wszystko. Zdezorientowana i pełna wątpliwości, Seher podjęła próbę rozmowy z mężem. W tej przełomowej scenie atmosfera gęstnieje od emocji, a słowa Yamana wstrząsają całym domem. Z determinacją, ale i głębokim smutkiem, Yaman wypowiada słowa, które na zawsze odcisną się w sercu Seher. Nie, nie poddasz się teraz. To dla ciebie trudny czas, ale weź się w garść i zrealizuj to, co sobie założyłaś. Jeśli tego nie zrobimy, będziesz cierpieć. Poczujesz się jak ptak zamknięty w klatce. Będziesz się zmuszać do kłamstw, by go uszczęśliwić? To tak nie działa. Te słowa, pełne gorzkiej prawdy i nieodpartej determinacji, zmusiły Seher do refleksji. Jej serce zaczęło powoli powracać do myśli, że może warto jeszcze walczyć o rodzinę, nawet gdy przyszłość wydaje się niepewna. Rodzinne sekrety, przeszłość i nowe wyznania. W międzyczasie, w innym zakątku domu, Ali i Duygu postanawiają zabrać Yasemin na krótką przekąskę. Tam, przy dźwiękach wspomnień z dzieciństwa, Duygu wyznaje coś, co na nowo komplikuje emocjonalną mapę rodziny. Wyznaje, że jest zakochana w Alim. Yasemin, rozdarta między lojalnością wobec siostry a obowiązkiem, który nakłada na nią Ertugrul, czuje się, jakby jej świat został wywrócony do góry nogami. W tej scenie każdy gest i każde słowo niesie ze sobą ciężar przeszłości i nadzieję na lepsze jutro, choć droga do niego jest usłana cierpieniem.
Rodzinna niespodzianka i walka o jedność, zrozumienie, jak bardzo decyzja o rozwodzie rani najmłodszego członka rodziny, sprawia, że Seher i Yaman zaczynają szukać sposobu, by uczynić Yusufa szczęśliwszym, mimo burzliwych zmian. W geście pełnym ciepła i miłości, przygotowują dla niego niespodziankę, nowego, pluszowego misia, który ma stać się symbolem rodzinnej jedności. Yusuf, choć nadal zraniony i pełen niepewności, czuje się choć na chwilę zrozumiany. Jego inicjatywa, by ponownie zorganizować zabawę w chowanego, ma w sobie ukryty cel – przypomnieć wszystkim, że rodzina to nie tylko formalna struktura, ale przede wszystkim miłość i wzajemne wsparcie. Ostateczna próba i nieoczekiwany zwrot akcji, gdy zabawa osiąga punkt kulminacyjny, a Yaman zorientuje się, że Yusuf zniknął, rozpoczyna się dramatyczne poszukiwanie chłopca. W sercu rodziny narasta panika, gdy każdy dźwięk ulicznego gwaru przypomina o niebezpieczeństwie, jakie czyha na niewinne życie. W ostatnich sekundach Yaman wbiegł na ruchliwą jezdnię i, z heroicznością rodem z najpiękniejszych opowieści, uratował Yusufa przed tragicznym losem. Ten moment, pełen adrenaliny i łez ulgi, sprawił, że oboje, Seher i Yaman, zaczęli dostrzegać prawdziwą wartość swojej rodziny. Pod wpływem tych wydarzeń, Seher zaczyna otwarcie wyrażać swoje wątpliwości co do sensu rozwodu. W rozmowie, która rozgrywa się w cichym zakątku domu, wyznaje mężowi, że nie wie, czy to właściwa decyzja. Jej słowa, pełne bólu i niepewności, spotykają się z reakcją Yamana, który zaskakuje ją swoją determinacją. Choć serce Yamana krwawi na myśl o rozpadzie rodziny, słowa Kirimliego, które miały być bezwzględnym oskarżeniem, stają się dla niego impulsem do refleksji. W głosie Yamana słychać nie tylko żal, ale i nadzieję, że przeszłość można naprawić, a przyszłość wypełnić nowym, głębszym zrozumieniem.
Zakończenie pełne nadziei i nowych początków. W miarę jak napięcie opada, a rodzina zbiera się razem, wszyscy zdają sobie sprawę, jak bardzo decyzja o rozwodzie mogłaby zranić to najmłodsze serce. Yusuf, dojrzalszy niż się wydawało, staje się katalizatorem zmian, przypominając dorosłym, że miłość i jedność są wartością nadrzędną. Seher i Yaman, mimo wcześniejszych sporów, zaczynają rozważać, czy warto tak drastycznie zrywać więzy, które przez lata budowały ich wspólny dom. Z każdą kolejną chwilą, każde ciepłe spojrzenie i delikatny gest przypominają im, że rodzina to nie tylko instytucja, ale przede wszystkim ludzie, którzy kochają się bezwarunkowo. Ostatecznie, w obliczu ryzyka, łez i niezliczonych dramatów, para decyduje się odwlec decyzję o rozwodzie. Wspólnie, z nowym misem w rękach Yusufa, obiecują sobie, że będą walczyć o rodzinę, niezależnie od przeciwności losu. W tej opowieści, pełnej zaskakujących zwrotów akcji, dramatycznych interakcji i momentów pełnych głębokiej emocji, widzowie odnajdują nadzieję, nadzieję, że nawet w najciemniejszych chwilach zawsze istnieje szansa na odkupienie i nowy początek. Czy Seher i Yaman odnajdą drogę do siebie? Czy Yusuf, z jego niewinną mądrością, zdoła przekonać dorosłych, że rodzina jest warta więcej niż każda kłótnia? Odpowiedzi na te pytania czekają na kolejne odcinki Emanetu, które nie przestają zadziwiać, poruszać i przypominać, że prawdziwe dziedzictwo to nie tylko materialne dobra, ale przede wszystkim miłość, wzajemne wsparcie i wiara w lepsze jutro.